Witamy Was w następnej części materiałów odnośnie Omerta Liquids.
Siemano. Omerta.
Teraz stwierdziliśmy przy tym odcinku, że zrobimy małą wariację ze względu na to, że tej serii, czyli Nektar Omerta, mamy 3 smaki, natomiast SweetUp mamy 4 smaki, że połączymy to w jeden odcinek, a to też ze względu na to, że obie te serie mają po 20 ml aromatu w butelce 60.
To jest.
Tutaj mamy właśnie nektar, czyli owoce. Tutaj mamy takie kastardowe, znowu słodkie, deserowe smaki, więc sprawdzimy. Rozpoczniemy sobie od tej strony Tropical Mango. Wiesz, co to znaczy? Że możesz się od niego już odkleić, bo ja mieszając go wąchałem najlepszy zapach, jaki chyba czułem w tym wszystkim. Ale sprawdźmy jeszcze smak.
Jak to pachnie jak jakiś sok mango, człowieku, jak normalnie sok.
Nawet żal mi przekazywać te 2-3 buchy tobie. On jest taki, ten, jest naprawdę, no, to nie jest samo mango. To nie jest samo mango. Znów naturalnie mango smakujące, dojrzałe mango soczyste i nieprzesłodzone. Ty, no powiem tak o, czołówka mango, na pewno, którą próbowałem, to jest, załapałby się do czołówki lekko.
Szacunek. No, ale no faktycznie, nie tylko mango, no.
No, drugi ze smaków Nektar Omerta to Gummy Melon. Może żelki?
Żelki, żelki, żelki melonowe.
Żelki melonowe?
Pachnie melon.
Tak.
Ja nie lubię melona na przykład, ale niektóre ostatnio próbowałem melon kokos i całkiem ciekawy był.
Żelki. Arbuz, zrozumiesz. Dobrze tak po tylu słodkich, deserowych płynach przełamać się płynami owocowymi. Słuchajcie.
No.
Jest żelka, jest arbuz.
Melon.
Dla mnie smakuje melon, no właśnie.
Ale one tak samo, podobnie smakują.
Dla mnie melon smakuje jak arbuz. Watermelon, czyli to jest guma arbuzowa. 100% jakbyś wpisał, 100% jakbyś wpisał w szukajce, to by było, że to jest guma, że to jest ta żelka arbuzowa.
Tak jak nazwa wskazuje.
Bankowo. I trzecim smakiem tej serii jest Citrus Juice. Przechodzimy. Trzeci Citrus Juice.
Ten pachniał najciekawiej. Ci powiem. O, jak tu pachnie kwaśne takie.
Jest, w smaku jest kwaskowe.
W zapachu to samo, mega kwaśne, taki sok cytrynowy.
Bardzo intensywna lemoniada, ale to bardzo się ślina w gębie zbiera. Takie cytrusy są spoko cytrusami, że czujecie faktycznie, jakbyście mieli do czynienia z cytrusem, a nie tylko ze smakiem cytrusa. Generuje ślinę, nie?
I to różne nawet, grejpfruta nawet czuć.
No, no. Po prostu cytrusowa lemoniada.
Wow. Ale taka prawdziwa lemoniada.
Sezonowa.
Taka soczysta, no kurde.
Fajne.
Quality.
Dobra, wchodzimy w serię SweetUp i zaczynamy. Mieliśmy już ten sam smak, wanilia custard, tylko z serii Gusto. Tak? Dobrze mówię? Z Gusto było.
To były wanilia ice cream. Lody waniliowe.
Okej, no może być. Dobra, sprawdzimy zatem krem waniliowy.
Pachnie bardzo podobnie.
W smaku jest co innego. Bardziej intensywny, bardziej waniliowy i to jest krem.
To jest krem.
To jest taki budyń, no mocno, no.
O, tłuściutki budyń.
Zobacz, jest co innego, nie? I tu już czuć słodycz, taką słodycz dalej w normie, jak dla mnie jeszcze, ale już czuć, że to jest krem.
Czuć ten custard. To jest tłuściutki kremik.
No. Słuchaj, to teraz, no teraz będzie ciekawie też, bo to jest karmelowy krem. Czy to będzie tak samo kremowe, czy będzie może słodsze? Przekonajmy się.
Tutaj już nawet z zapachu czuć karmel jedynie.
Mhm.
I ten custardowy podkład. Taki sam jak tutaj.
Stary, i to jest bez kitu to samo, tylko tam była wanilia, tu jest karmel. Normalnie budyń karmelowy, tak o. Tak o. Budyń karmelowy wchodzi. Teraz ciekawe.
Ale dla mnie wanilia lepsza, tak czy siak. Nie lubię karmelu za bardzo.
A ja lubię właśnie smak karmelu. To teraz, słuchaj, bourbon custard.
O, czujesz? Najebałeś się? Co? <laughs> Niedobre?
Bo ja nie lubię... O! Znaczy jeżeli ktoś jest fanem tego smaku, bourbona, łychy i tak dalej, a ja nienawidzę, ale no...
Mi smakuje, taki mega słodki kremik.
Osoba, która nie spożywa alko...
Nie, ja nie piję w ogóle.
O,
Ostatni raz piłem w Sylwestra, stary. I to tak mało.
Sylwestra. Dobra, nie kłam. Słuchaj, nie kłam.
Nie kłamię.
Jest specyfika bardzo ciężka tego płynu.
Tłuściutki burbonik, kremik.
No. I na koniec, słuchajcie, custard cytrynowy.
O, to może być ciekawe.
Może być, wszystkie są ciekawe. I powiem to samo, co przy karmelu i wanilii. To jest to samo, tylko zamiast wanilii, zamiast karmelu jest cytryna, słuchaj.
Tak samo w zapachu jest.
No, no, cytrynka. Kremowy, cytrynowy smak.
Ale super to jest.
Co tu powiesz? Tak na zakończenie podsumowania?
10 na 10. 10 na 10 tak naprawdę. No nie ma się do czego przyczepić. Jest tłuściutki deserek. Mocno te soczyste nektarki. No kurde, to jest to, no.
To jest to. Gitarka. Fajne. Po prostu. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego materiału, polubienia, subskrypcje.
Zabrakło słów, takie dobre. Siemano.
Widzimy się w następnym odcinku.